Wasze dzisiaj pewne zwycięstwo, ale inaczej być nie mogło, bo do ostatniego dnia walka o Mistrzostwo Lubina.
No, co mam powiedzieć? Nie tak to chyba miało wyglądać. Fajnie by było, jakbyśmy zagrali z Monarem. Ostatni mecz decydował było o wszystkim, tak było najlepiej.
Dzisiaj organizacyjnie trzeba było to wszystko ogarnąć, bo za chwilę zagracie drugi mecz na trójce.
No ja to tylko gram, ja to nie ustalam zasad. Tak wyszło, no, nie chciałbym tego komentować. Są ludzie od tego, którzy załatwiają takie mecze.
Macie praktycznie kwadrans, tylko na odpoczynek kondycji wystarczy na drugie spotkanie?
Zobaczymy, zobaczymy. Często z nas się oszczędza, jesteśmy po turnieju dwudniowym, także my tutaj, my tutaj pojedziemy, zobaczymy.
Na tle drużyny ścisłej czołówki, być może mistrza Lubina, jak ocenisz postawę swojej drużyny?
No jak to, jak to się mówi, amatorzy, za dużo nerwów, za dużo, jak to się mówi, chcieli sami wejść do bramki, niepotrzebnie tych, jak to się mówi przy bramce, trochę tych, tych kiwek, podań, można było troszkę szybciej zrobić i trochę więcej można było bramek strzelić. No i oczywiście kondycja, technika nawet nie podlega dyskusji.
Ice Storm bardziej zmotywowany też był, oni musieli to wygrać, gdyż walczą z Monarem o mistrzostwo właśnie naszego miasta.
No to czyli oni, oni byli w stresie, nie my, no ale oni się lepiej troszkę bawili od nas, no takie, taka jest piłka. Lepszy ma trochę lepiej, to nie?
Za chwilę grają e, drugi mecz, praktycznie za piętnaście minut. E, Trzymasz kciuki za nich, czy za ich rywali Monar w walce o mistrzostwo?
Nie, trzymam za nich, bo fajne chłopaki, fajnie grali, także trzymam za nich jakby co.